Niektóre zwierzęta żyją na głębokości równej kilku kilometrom. Rozmiary najmniejszych gatunków nie przekraczają kilku centymetrów, a największe osiągają nawet kilka metrów długości. Wiele ryb głębinowych charakteryzuje się dziwacznymi kształtami. Niektóre mają duże, świecące oczy, inne szeroko otwierające się paszcze. Większość z tych ryb widzi przy świetle niewidocznym dla człowieka. Niektóre z nich są ślepe, a jeszcze inne mają specjalne komórki wytwarzające światło. W dzisiejszym odcinku dziesięć niesamowitych kreatur głębinowych. A, i nie zapomnijcie wbić na Instagrama, nazwa to gdzie taniej. Numer jeden. Rekin wielkogębowy. Pierwszy osobnik tego rekina został zauważony w listopadzie tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku przez okręt Marynarki Wojennej Stanów Zjednoczonych. Po przebadaniu okazało się, że jest to całkiem nowy, nieznany jeszcze nauce gatunek. Do sierpnia dwa tysiące piętnastego roku odnotowano zaledwie sto dwa osobniki, z czego najmłodszy mierzył zaledwie sto siedemdziesiąt siedem centymetrów. Głównym składnikiem jego diety są szczętki, choć odżywia się również innymi drobnymi skorupiakami, małymi rybami i meduzami. Dorosłe samice osiągają nawet sześć metrów długości, chociaż istnieją niepotwierdzone dane na temat osobników mierzących nawet osiem metrów. Występuje on na głębokości do ośmiuset metrów. Numer dwa. Blobfish. Ta ryba zdobyła już dwa tytuły w konkursie piękności: najbrzydszej ryby świata oraz najbrzydszego zwierzęcia na świecie. Jest także określana mianem najsmutniejszego stworzenia świata. Wygląda jak wielka, galaretowata kijanka z ogromnym nosem i lśniącymi oczami. Prawda jest jednak smutna, ponieważ grozi jej wyginięcie. Tak zwana ryba kleks występuje na głębokości jednego kilometra. Numer trzy. Chimera pospolita. Gatunek ryby chrzęstno-szkieletowej z rodziny chimerowatych występuje w Oceanie Atlantyckim na głębokości jednego kilometra. Z szybkich informacji, ma wrzecionowate ciało z długim ogonem zakończonym cienkim biczem, osiąga do stu pięćdziesięciu centymetrów długości, ma otwór gębowy z trzema parami płytek zębowych, dwie płetwy grzbietowe, pierwsza wysoka z twardym końcem, druga niska i długa, samce są mniejsze od samic, żywi się głównie bezkręgowcami. Numer cztery. Coffinfish. Na głębokościach powyżej jednego i pół kilometra w wodach dookoła Australii żyją ryby podobne do kijanek. Ta niewielka, dorastająca do dziesięciu centymetrów ryba jest czarna, pokryta prawie w całości kolcami. Ma ona szerokie usta, jest jednym z dwóch rodzajów rodziny Channidae. Numer pięć. Giant Isopod. To przerażająco wyglądające stworzenie morskie można spotkać w głębi zimnych, ciemnych, głębokich wód północnego Atlantyku. Żyje ona również na Pacyfiku, no i wokoło koła podbiegunowego. Występuje na głębokościach do dwóch kilometrów. Jego przeciętna długość to około dwadzieścia do osiemdziesięciu centymetrów, a masa półtora kilograma.
Numer sześć. Wampirzyca piekielna. Jak podają przedstawiciele Monterey Bay Aquarium, wampirzyca piekielna to prawdziwy gatunek łączący w sobie cechy ośmiornicy i kalmara. Wbrew nazwie istota ta nie żywi się krwią, a planktonem i morską padliną. Żyjący na głębokości dwóch tysięcy do trzech tysięcy metrów stwór jest czarnego koloru z intensywnie czerwonymi oczami, co zapewne przełożyło się w znacznym stopniu na nazwę. Wampirzyca posiada również miękkie białe kolce i potrafi odwrócić swoje ciało na drugą stronę. Numer siedem. Dragonfish. Ta dziwacznie wyglądająca ryba jest w stanie wytwarzać własne światło metodą bioluminescencji, której używa, by zwabić swoją ofiarę. Występuje w wodach oceanicznych półkuli południowej na głębokościach od tysiąca do trzech tysięcy dwustu metrów. Długość tego stworzenia dochodzi do pięćdziesięciu trzech centymetrów u samic i pięciu centymetrów u samców. Samice gatunku są czarne z dobrze rozwiniętymi kłami i płetwą brzuszną. Samce są ciemnobrązowe i nie posiadają kłów ani płetwy. Numer osiem. Big Red Jellyfish. Ta gigantyczna meduza została odkryta w dwa tysiące trzecim roku. Ma charakterystyczny czerwony kolor i żyje w pobliżu dna morskiego. Potrafi mieć jeden metr długości i można ją spotkać na Pacyfiku. Występuje na głębokości przekraczającej nierzadko trzy tysiące trzysta metrów, chociaż częściej bywa na dwóch kilometrach. Numer dziewięć. Połykacz. Występuje on we wszystkich oceanach. Charakteryzuje się bardzo dużą i pojemną jamą gębową. Charakterystyczną cechą tej ryby jest bardzo duża szczęka. Żyje dość głęboko, bo nawet na czterech kilometrach głębokości. Dawniej był opisywany jako rzadki, obecnie uważa się, że jest stosunkowo częstym gatunkiem. W największej pracy poświęconej temu gatunkowi przebadano siedemset sześćdziesiąt złowionych okazów. Numer dziesięć. Dennik mariański. Na dnie rowu mariańskiego odkryto żywą istotę, nienazwaną wcześniej rybę głębinową. Jest to ryba, która sięgnęła dna. Żyje sobie na głębokości ośmiu tysięcy stu czterdziestu trzech metrów i tym samym ryba, nazwana dennikiem mariańskim, pobiła wszystkie możliwe rekordy i okazała się być najgłębiej żyjącym gatunkiem. Ryba przypomina kawałek fileta z kurczaka uformowanego w kształt kijanki. Jest jeszcze kilka stworzeń, które żyją tak głęboko, ale o tym może w kolejnym odcinku, jeżeli oczywiście chcecie. A chcecie? Dajcie znać, a tymczasem to wszystko. Do usłyszenia. Cześć!